Marian Barański, prezes Stowarzyszenia Narodowego imienia Romana Dmowskiego w Warszawie. Telefon 606 732 755. Jesteśmy dziedzicami Stronnictwa Narodowego Obozu Wielkiej Polski, Obozu Narodowo-Radykalnego, Narodowych Sił Zbrojnych i Ligi Narodowo-Demokratycznej Organizacji Konspiracyjnej PRL.
We wrześniu mamy referendum.
To jest wojna.
6 września musimy wszyscy zjawić się przy urnach.
Poszedłem na wojnę o wszystko właśnie, a to wszystko to jest właśnie Polska.
Musimy opowiedzieć się za zmianą ordynacji wyborczej. Musimy przywrócić państwo obywatelom.
Polska. Polska to ciągłość. Polska to poprzednie pokolenia i przyszłe pokolenia. Te jowy są granatem rozwalającym personalne układy. Jest posłem od blisko ćwierćwiecza. No to jak to nazwać, jak nie neoarystokracja?
Paweł Backiel.
Krzysztof Mnich.
Reprezentujemy Przedsiębiorcze Podlasie.
In dubio pro tributario. To zasada rozstrzygania wątpliwości na korzyść podatnika. Dwie rzeczy są pewne: śmierć i podatki. Przedsiębiorcy chcą je płacić i się rozwijać.
Polski biznes i rodzinne firmy czekają na nową ordynację podatkową, która jest fundamentem bezpiecznego i stabilnego rozwoju polskiej gospodarki.
Referendum to jest kompletna ściema, wymyślona na potrzeby kampanii prezydenckiej. To bardzo poważna sprawa. To trzeba zmienić konstytucję. Zmieniać konstytucję dla jednej rzeczy? Partie polityczne pokazują swoje programy, ludzie głosują, Sejm podejmuje właściwe ustawy. Absolutnie sztuczne pytanie. Ja nie idę.
Oto ręce polityka. Drżą, a pije niezwykle rzadko. On wie, że po wprowadzeniu jednomandatowych okręgów wyborczych ci, którzy postawili na niego krzyżyk, rozliczą go. <laughs> Strasznie nam przykro. Idź na referendum, bo wszyscy chcemy zmiany. Dowiedz się więcej na ruchjow.pl.
Co to są JOW-y?
Jowy są w Stanach, Anglii, Australii.
I na Białorusi.
Jowy to w skrócie system dwupartyjny.
Dwie partie rządzą na przemian od setek lat.
100 lat z Platformą i PiS-em. Wyobrażacie to sobie?
W tym referendum politycy chcą nam wmówić, że naprawimy kraj JOW-ami.
Zbyt dobre, by było prawdziwe.
Jowy zabetonują nam scenę polityczną.
6 września powiedzmy nie dla Jowów.
Wolimy demokrację.
Referendum to też wybory. Niezależnie od tego, jak zagłosujesz, spraw, by twój głos się liczył.
Teraz to jest możliwe. Solidarni 2010 opracowali niezależny system liczenia głosów. To proste.
Trzeba zalogować się na siepoliczymy.pl, założyć tam konto. Następnie po referendum należy zrobić zdjęcie protokołu, który będzie wisiał gdzieś na drzwiach, wrzucić wyniki do aplikacji Się Policzymy i załączyć zdjęcie.
Się policzymy?
Oto ręce polityka. Drżą, a pije niezwykle rzadko. On wie, że po wprowadzeniu jednomandatowych okręgów wyborczych ci, którzy postawili na niego krzyżyk, rozliczą go. <laughs> Strasznie nam przykro. Idź na referendum, bo wszyscy chcemy zmiany. Dowiedz się więcej na ruchjow.pl.
Weź sprawy w swoje ręce. Przystąp do Stowarzyszenia Ruch Kontroli Wyborów. Wejdź w skład komisji liczącej głosy. Wejdź na stronę www.stopfalszowaniuwyborow.pl. Zgłoś tu swoją chęć działania.
Polacy to jedna rodzina. Wspólnie podejmujemy działania na rzecz dobra Polski. Jesteśmy odpowiedzialni i wiemy, co jest najlepsze. Zdecydujemy o JOW-ach, zniesieniu finansowania partii politycznych z budżetu oraz o rozstrzyganiu wątpliwości podatkowych na rzecz obywatela. Referenda są dla nas. To my mamy najważniejszy głos. Każdy z nas ma prawo do wyrażania swojego zdania i opinii. Polska to wolny kraj. Pamiętajmy o tym 6 września, oddając swój głos w referendum.
Szanowni Państwo, jedno z pytań referendalnych dotyczy finansowania partii politycznych z budżetu państwa. Jesteśmy przeciw dzisiejszej formie finansowania partii, ale mamy alternatywę. Niech każdy wyborca, który idzie do urny i głosuje, płaci za kartę wyborczą. Wtedy jego symboliczne 10-20 zł trafia do tej partii, na którą on zagłosował. Jednocześnie zwiększa się świadomość wyborców.